Tak? Proszę. Siemasz, ziom. No siemasz, stary. Wiesz, że miałeś o 19 wpuścić film z giveawayem? O kurde. Przysnęło mi się. Shit. Witajcie. No dobra, więc zobaczmy, kto się stanie posiadaczem tej oto myszki. Dobra, więc wygranego już znamy, jest to Preray 1235, gratuluję bardzo. Dziękuję też za komentarz, może go przeczytam, może filmik o jakichś wartych uwagi zestawach komputerowych niegotowców. Na pewno to przemyślę i coś z tego wybierzemy. Ogólnie chciałem bardzo podziękować za wszystkie tematy, które mi podrzuciliście pod tym filmem konkursowym. Postaram się na nie wszystkie jeszcze odpowiedzieć w tym tygodniu i na pewno coś z tego będzie się u mnie na kanale pojawiało. No dobra, no to dziękuję bardzo. Wygranemu gratuluję jeszcze raz. Proszę kontakt na Messengerze może, bądź też poprzez e-mail, który jest na YouTubie. Dobra, gdybyśmy w razie nie widzieli, to zdrowych, wesołych świąt życzę, szczęśliwego nowego roku, a jeśli się zobaczymy, no to będę wam życzył tego samego ponownie. Więc dużo zdrowia. Na niego zawsze można liczyć.